W czwartek doszło do rozmowy telefonicznej prezydenta USA Donalda Trumpa z Władimirem Putinem. Jak wyjawił Jurij Uszakow, doradca Putina, trwała ona prawie godzinę. Rozmawiano o sytuacji na Bliskim Wschodzie, a także wojnie w Ukrainie. Putin miał zapewnić Trumpa, że szuka zakończenia konfliktu poprzez negocjacje. Prezydent Rosji Władimir Putin i prezydent USA Donald Trump szczegółowo omówili sytuację wokół Iranu i Bliskiego Wschodu w ogóle, przekazał reporterom Jurij Uszakow. Strona rosyjska podkreśliła znaczenie rozwiązywania wszystkich kwestii spornych, nieporozumień i sytuacji konfliktowych wyłącznie za pomocą środków politycznych i dyplomatycznych. Uzgodniono, że kontakty w tej sprawie będą kontynuowane między Departamentami Polityki Zagranicznej, Ministerstwami Obrony i między doradcami prezydenta. Trump w rozmowie z Putinem po raz kolejny poruszył kwestię szybkiego zakończenia działań wojennych na Ukrainie. Jak stwierdził Uszakow, Putin miał powiedzieć Trumpowi, że Rosja nadal szuka rozwiązania konfliktu ukraińskiego poprzez negocjacje. Putin miał jednak stwierdzić, że Rosja osiągnie swoje cele, czyli wyeliminowanie znanych przyczyn źródłowych, które doprowadziły do obecnego stanu rzeczy, do obecnej ostrej konfrontacji i że Rosja nie wycofa się z tych celów. Podczas rozmowy nie poruszono tematu częściowego wstrzymania dostaw amerykańskiej broni do Ukrainy. Ten temat był szeroko omawiany w mediach w ostatnich dniach i godzinach, ale w trakcie rozmowy, która się odbyła, ten wątek nie został poruszony. Prezydenci, jak zapewniał doradca Putina, nie omawiali też planów dotyczących możliwej trzeciej rundy rozmów między Rosją a Ukrainą. Ale jak już zauważyłem, nasz prezydent oświadczył, że jesteśmy gotowi kontynuować proces negocjacyjny, czyli jesteśmy gotowi przeprowadzić kolejną trzecią rundę, oświadczył. Donald Trump, jak przekazał dziennikarzom, nie był zadowolony z przeprowadzonych rozmów, a wręcz był nimi zawiedziony. Co pan osiągnął dzięki rozmowie z Władimirem Putinem?
We had a call.
Mieliśmy rozmowę, to była dość długa rozmowa, rozmawialiśmy o wielu rzeczach, w tym o Iranie i rozmawialiśmy również, jak wiesz, o wojnie z Ukrainą.
It was a pretty long call. We talked about a lot of things, including Iran. And we also talked about, as you know, the war with Ukraine.
I nie jestem z tego zadowolony.
And I'm not happy about that.
Nie jestem z tego zadowolony. Czy jesteśmy bliżej porozumienia z Ukrainą? Nie, nie zrobiłem z nim dzisiaj żadnych postępów.
No, I didn't make any progress with him today at all.